Witam, z tej strony kanał Kanada dla Was z pięknego Vancouver. Słuchajcie, jesteśmy na farmie w Langley, to jest dokładnie trzydzieści siedem kilometrów od Vancouver. Teraz jest sezon na truskawki, jak widzicie. Można sobie tu przyjechać, pozrywać świeże truskawki prosto z pola. Ludzie właśnie to robią, tak jak widzicie. Farma ogólnie nazywa się Krause. Mają tutaj e, truskawki, mają borówki, maliny, wiele innych rzeczy. Jest też e, winiarnia. W tej chwili jest ona zamknięta, także otworzą ją. To wejdę do środka, pokażę wam tą winiarnię. I teraz tak szybko przelecę, pokażę wam, co tu jeszcze mają e, na tej farmie.
They're healthy this year, eh?
Tu sobie możecie wziąć takie wózeczki, wsadzić dziecko do środka i wjechać w pole. Tu jest cały punkt e, opłat, czyli zbieracie na polu. Tutaj ważą, od razu płacicie. I truskawki kosztują dwa dolary pięćdziesiąt centy za, za jednego pounda. Tutaj mają cały taki mały ogród. Tu jest winiarnia, jeszcze zamknięta, otworzą, wejdę do środka. A tutaj jest kolejka po gofry. Robią tutaj świeżutkie gofry ze świeżymi truskaweczkami. Ludzi na tej farmie zawsze jest dużo. Otwierają tą farmę o ósmej trzydzieści, my przyjechaliśmy o dziewiątej. I już jest tak duża kolejka. A tutaj mają cały swój sklep. Taki market. Sprzedają świeże paje.
Tutaj już można też kupić truskawki e, zerwane z pola, jeżeli ktoś nie chce sobie zrywać. Są truskawki, maliny i borówki, widzę. Są też świeże warzywa. Za dużo ich tu nie ma, ale coś tam jest. I tu wszystkie paje. Jabłkowe, blackberry, blueberry, cherry. I taki pie kosztuje, jaka jest jego waga, nie widzę tutaj, ale taki pie kosztuje siedemnaście dolarów. Mrożony. Tutaj mrożone maliny. Za sześć poundów mrożonych malin dwadzieścia dziewięć dolarów. Sprzedają też swoje własne dżemy, soki, na przykład sok, e, syrop z truskawek dziesięć dolarów, dżemik siedem dolarów. Lokalne miody. Winiarnia już jest otwarta, pokażę wam tylko szybko od środka, jak ona wygląda.